Dzisiaj zabieram Was do Topolnicy, czyli niewielkiej wsi położonej w województwie mazowieckim, niedaleko Pułtuska. To właśnie tam mieszkał 84-letni Jan wraz ze swoją sporo młodszą żoną, 55-letnią Małgorzatą. Jednak różnica wieku nie miała dla nich znaczenia. Byli razem bardzo szczęśliwi. Małżeństwo nie miało razem dzieci. Jednak Jan miał syna ze swojego pierwszego małżeństwa, który mieszkał na co dzień w Koszalinie. Jednak nie utrzymywali zbytnio ze sobą kontaktu. Para mieszkała samotnie, na obrzeżach wsi. Cieszyła się dużym poważaniem w swojej miejscowości. To właśnie tam uchodzili za takie osoby bardzo majętne, po prostu takie osoby, którym dobrze się powodzi. W końcu Jan był emerytowanym leśniczym, natomiast Małgorzata pobierała rentę, a przy okazji dorabiała sobie w Cepelii. Cepelia to była taka organizacja zrzeszająca spółdzielnie rękodzieła ludowego i artystycznego, która prowadziła placówki handlowe, no właśnie tak, które te placówki zajmowały się zbytem towarów produkowanych w tych zrzeszonych spółdzielniach. No i właśnie Małgorzata w wolnych chwilach wyszywała dla takiej pułtuskiej cepelii makatkę. Makatka to jest taka tkanina dekoracyjna, którą niegdyś wieszało się na ścianach lub rozkładano na meblach. Teraz już coraz rzadziej, ale myślę, że każdy z nas kojarzy właśnie taką tkaninę. Kobieta zapewne nie musiała sobie dorabiać. Jednak wyszywanie było dla niej taką odskocznią od codzienności, dodatkowym zajęciem. To było po prostu jej hobby i lubiła poświęcać temu czas. Relaksowała się, wyszywając tę tkaninę. Poza tym kobieta z natury była bardzo pracowita i gospodarna. Tak jak w przypadku poprzedniego podcastu, znowu nieco przenosimy się w czasie, o czym chyba nie wspomniałam Wam wcześniej. Tym razem przenosimy się do 1981 roku. Konkretnie do czasu tuż przed Bożym Narodzeniem. Jest poniedziałek, 21 grudnia. Jest już późny wieczór i powoli małżeństwo położyło się do łóżka. A raczej Małgorzata już odłożyła na bok rzeczy do szycia i położyła się już spać. Natomiast Jan, zanim położył się obok swojej żony, spojrzał jeszcze przez okno. Popatrzył na zaspy śniegu. Wszystko wyglądało na to, że święta Bożego Narodzenia będą śnieżne i bardzo mroźne.
Kiedy już powoli kładł się spać, nagle ktoś zapukał do drzwi małżeństwa. Jan od razu pomyślał, że pewnie ktoś szuka pomocy, bo zakopał swój samochód w śnieżnej zaspie. A tamtego dnia spadło naprawdę bardzo dużo śniegu i drogi były po prostu nieprzejezdne. I takie sytuacje, że ktoś nagle utknął właśnie w tej śnieżnej zaspie, już nieraz się zdarzały. Jednak nie myślcie, że Jan wówczas wpuszczał nieznajomych do domu. Mężczyzna był bardzo ostrożny i kiedy było już ciemno, a ktoś zapukał do jego drzwi, to po prostu wskazywał łopatę, która stała na jego podwórku. Nie wychodził pomagać, poza tym też pamiętajmy, że Jan miał 84 lata. Może również ciężko mu było po prostu pomóc temu nieznajomemu. Plus, tak jak wcześniej wspomniałam, był naprawdę ostrożnym człowiekiem. Ale właśnie dzięki tej łopacie kierowca mógł tutaj nieco odkopać swoje auto ze śniegu. Oczywiście takie zachowanie wśród mieszkańców potęgowało legendy o bogactwie małżeństwa. Sąsiedzi opowiadali sobie nawzajem, że małżeństwo ma na pewno jakieś ogromne kosztowności do ukrycia, ponieważ gdyby rzeczywiście nic takiego nie mieli, to przecież bez problemu takiego niejednego kierowcę wpuściliby do domu. Jednak 21 grudnia 1981 roku Jan otworzył drzwi. Musiał znać osobę, która tej późnej nocy zapukała do niego. We wtorek, 22 grudnia, na podwórku należącego do małżeństwa swoje sanki zaprzężone w konia zaparkował listonosz. Kiedy spadło naprawdę dużo śniegu, to chętnie korzystał z tego rodzaju transportu. Tego dnia zresztą, co chyba nikogo tutaj nie dziwi, miał do rozwiezienia sporo poczty. W końcu był to okres tuż przed Bożym Narodzeniem, no dlatego też miał wiele kartek z życzeniami. A każdy przecież wysyłający taką kartkę liczył na to, że dojdzie ona przed świętami. Dlatego też w owym czasie listonosz miał naprawdę dużo pracy. Listonosz zaparkował na podwórku małżeństwa, ponieważ również dla nich miał jedną z tych kartek. Zapukał do ich drzwi, ale nikt mu nie odpowiedział. Wobec tego nacisnął na klamkę. Drzwi były otwarte. Od razu pomyślał, że pewnie pan Jan nie słyszał tego pukania. Kiedy jednak wszedł do środka, na podłodze w kuchni zobaczył gospodarza, leżącego w samych kalesonach i podkoszulku. Obok jego głowy znajdowała się duża plama krwi. Nie było wątpliwości, starszy mężczyzna nie żył. Listonosz od razu pobiegł do najbliższych sąsiadów małżeństwa po pomoc. Jednak wtedy w ogóle nie myślał o tym, że ktoś mógł przyczynić się do śmierci Jana. W jego głowie raczej kłębiły się myśli, że pewnie starszy mężczyzna zasłabł i może głową uderzył się o pobliski piecyk.
Sąsiadka, słysząc te słowa, od razu przybiegła do małżeństwa. Przeszła po całym gospodarstwie i w łóżku zobaczyła Małgorzatę. Ciemne, czerwone plamy znajdowały się nie tylko na pościeli, ale również na ścianach i na podłodze. Tak samo jak mąż, nie dawała żadnych oznak życia. Kobieta wtedy udała się po lekarza do pobliskiego Pniewa. Medyk od razu przyjechał na miejsce i stwierdził zgon, twierdząc, że nastąpił on na pewno przed kilkoma godzinami, prawie w tym samym okresie, sądząc po obrażeniach małżeństwa. Na podwórku Jana i Małgorzaty zaczęli zbierać się tłumnie sąsiedzi. Każdy z nich chciał dowiedzieć się, co się stało. Mnożyły się liczne teorie, ale przede wszystkim wszyscy byli w szoku. Od lat kilkudziesięciu tak naprawdę, a może i dłuższego okresu czasu, na tamtych terenach nie miały miejsca tak straszne wydarzenia. Niedługo na miejsce przyjechali również milicjanci i cała grupa dochodzeniowa. Od razu było jasne, że ktoś pozbawił Jana i Małgorzatę życia. Dlatego też na polecenie prokuratora ciała zostały poddane szczegółowym oględzinom w szpitalnym prosektorium. Wkrótce stwierdzono, że pierwszy zginął Jan i tak te wydarzenia odtworzyli śledczy. To on musiał otworzyć drzwi sprawcy, po czym został zaatakowany przedmiotami leżącymi przy piecyku w kuchni. Następnie sprawca skierował się ku bezbronnej kobiecie, zadając kolejne ciosy. Małgorzata prawdopodobnie widziała, jak ten oprawca odbiera życie jej mężowi, jednak nie miała żadnych szans na ucieczkę. Śledczy od razu byli pewni również motywu. Musiał to być motyw rabunkowy, ponieważ sprawca spenetrował bardzo dokładnie cały dom, wynosząc z niego najcenniejsze rzeczy. Wszyscy sąsiedzi i mieszkańcy byli w ogromnym szoku, również dlatego, że przecież wiedzieli, jak Jan i Małgorzata byli ostrożni. Każdy dobrze wiedział, że małżeństwo nigdy nie wpuszczało do domu obcych, a nawet niechętnie wpuszczali do domu osoby, które kojarzyli. Dlatego jak to możliwe, że tamtej nocy ktoś pojawił się u nich w domu? W związku z tymi zeznaniami bardzo szybko stało się jasne, że małżeństwo musiało znać sprawcę. Dlatego też lista podejrzanych bardzo szybko się skurczyła. I na tej liście znalazł się m.in. mężczyzna o imieniu Ryszard. Tenże mężczyzna znał małżeństwo od kilku miesięcy. Chociaż jego rodzina mieszkała dość niedaleko, kilka, kilkanaście kilometrów od Topolnicy, jednak tak osobiście Ryszard poznał Jana i Małgorzatę kilka miesięcy wcześniej. Poznał ich w dość nietypowy sposób. A raczej może nietypowy to będzie tutaj nie do końca dobre słowo. Jednak na początku poznała ich jego partnerka, bądź też może lepsze będzie słowo tutaj kochanka, Zofia.
W wakacje 1981 roku zapukała do domu małżeństwa z prośbą o pomoc. Na sobie miała podartą sukienkę, którą rzekomo zniszczyła, będąc na grzybach w lesie. Nie mogła wrócić z rozerwaną sukienką do Pułtuska, co by ludzie pomyśleli. Dlatego też zapukała do najbliższego domu z prośbą o pożyczenie igły i nitki. Zofia wzbudziła zaufanie gospodarzy, którzy bez problemu wpuścili ją do domu i pozwolili na zszycie odzieży. No i później, jak się okaże, pojawienie się kobiety w domu małżeństwa nie było przypadkowe. To wszystko zostało po prostu zainscenizowane. Kobieta wcale nie była na grzybach, ale na polecenie swojego partnera miała sprawdzić, co gospodarze, o których bogactwie krążyły legendy, mają w domu. Tym partnerem, tak jak wcześniej wspomniałam, był właśnie niejaki Ryszard. Para chciała się przekonać, czy te historie o niezwykłym bogactwie małżeństwa nie są przesadzone. I właśnie podczas tej wizyty Zofia nie tylko zapoznała się z rozkładem pomieszczeń, ale podobno dojrzała również szkatułkę pełną wartościowej biżuterii. Oczywiście nie omieszkała o tym natychmiast powiedzieć swojemu partnerowi, który tamtego dnia czekał na nią w okolicy i wtedy stwierdzili, że małżeństwo będzie takim łatwym celem. Łatwo będzie ich okraść i się wzbogacić. Ryszard chciał jednak jakoś wzbudzić zaufanie, dlatego też w tym planie nie pozostawał bierny. Mianowicie również nawiązał kontakt z małżeństwem, a konkretniej z Janem, któremu zaczął sprzedawać paszę dla kur. Skąd miał taką paszę dla kur? Po prostu Ryszard kradł ją innym rolnikom, u których pracował dorywczo, a następnie sprzedawał. Kim w ogóle był ten mężczyzna? Tak jak wcześniej Wam wspomniałam, razem z rodzicami mieszkał w okolicy, no kilka, kilkanaście kilometrów od Topolnicy. Rysiek już jako małe dziecko sprawiał swoim rodzicom poważne kłopoty. Miał problemy z nauką w szkole, często wagarował, z trudem skończył szkołę podstawową. Dalszej nauki nie kontynuował, ale za to udało mu się trafić przed sąd dla nieletnich za liczne kradzieże. Był chłopcem nadpobudliwym, ale i bardzo agresywnym. Następnie wylądował w wojsku. Wszyscy mieli nadzieję, że właśnie to wojsko utemperuje jego charakter. Jednak tak wcale się nie stało. Nawet tam nie byli w stanie go okiełznać. Podczas służby wojskowej był dalej bardzo niesforny, a nawet dwa razy siedział w więzieniu za poważne i związane z ową służbą przestępstwa. W wieku 23 lat opuścił mury więzienne i wrócił do domu rodzinnego. I nawet przez chwilę udawało mu się unikać problemów z prawem, jednak niezbyt długo. Wkrótce znowu powrócił do więzienia i tutaj ponownie powodem jego zamknięcia były po prostu kolejne kradzieże. Potem znowu wyszedł na wolność, ale ponownie bardzo szybko powrócił za kratki. Tym razem został skazany jednak już nie za kradzieże, ale za napaść i wykorzystanie 71-letniej kobiety.
Ostatecznie zakład karny opuścił w listopadzie 1979 roku, mając 32 lata. Czyli jak sami widzicie, tak naprawdę znaczną część swojego życia spędził w więzieniu. Niecałe 2 lata później, po opuszczeniu murów więziennych, poznał wcześniej wspomnianą Zosię. Wpadł na nią na jednej z płockich ulic. Od razu przypadli sobie do gustu. Można było powiedzieć, że to jest taka niesamowicie romantyczna historia, ale jednak z romantyzmem to niewiele miało wspólnego. Tutaj jedynie powiem Wam jeszcze taką ciekawostkę, że Ryszard nigdy nie zwracał się do niej po imieniu, ale mówił do niej Hania. Zakochani nigdy nie stworzyli oficjalnej pary, ze względu na to, że Zofia była zamężna. Jednak jej mąż przebywał w więzieniu. Ponadto kobieta miała dziecko, które uczęszczało wówczas do szkoły podstawowej. Jednak nie była ona zbytnio zainteresowana jego wychowaniem i od narodzin opiekę nad nim sprawowali jej rodzice. Kobieta była, nazwijmy to, wyzwolona. Chętnie piła z różnymi osobami i lubiła przygodne towarzystwo. Dlatego też raczej nikogo z Was nie powinno dziwić, że akurat Ryszard, który nie cieszył się zbyt dobrą opinią, wpadł jej w oko. I tak właśnie zostali parą. Zofia porzuciła swoje dziecko, mąż był w więzieniu i razem z Ryszardem jeździła po całym kraju, szukając dorywczej pracy. Nie byli zainteresowani czymś na stałe, ponieważ nikt z nich nie rwał się zbytnio do jakiegokolwiek zajęcia. A pieniądze potrzebowali tak naprawdę tylko na swoje hulaszcze życie. Kilka razy pojawili się nawet w rodzinnych stronach Ryszarda, ale jego rodzice nie popierali tego związku. Nie popierali to może jest nawet zbyt łagodne stwierdzenie, ponieważ nie życzyli sobie tego, aby ich syn żył w jakimkolwiek nieformalnym związku z kobietą. Nigdy tego nie zaakceptowali i woleli, aby po prostu do nich nie przyjeżdżał, ponieważ jest to ogromny wstyd przed ludźmi. W związku z tym mężczyzna, jak już przyjeżdżał w swoje rodzinne okolice, to nie zachodził do matki i ojca, ale właśnie zaczął pojawiać się coraz częściej u Jana i Małgorzaty. Sąsiedzi później będą wspominać, że wiedzieli o tej znajomości małżeństwa razem z Zofią i Ryszardem i nawet byli nieco zdziwieni tą relacją. Ale wszystko wskazywało na to, że naprawdę małżeństwo zaprzyjaźniło się z tymi młodymi ludźmi. Nadszedł grudzień 1981 roku. Ryszard i Zofia nie mają grosza przy duszy. Praca sezonowa skończyła się, a tym samym stracili nocleg nad głową. Zazwyczaj mieszkali po prostu w miejscu, w którym pracowali, ponieważ rolnicy najczęściej udostępniali swoim takim sezonowym pracownikom jakiś dach nad głową. No ale jak praca sezonowa się skończyła, to również skończył się ich nocleg. No a para nie mogła zamieszkać zarówno u rodziców kobiety, jak i mężczyzny. W żadnym z tych domów nie byli mile widziani. Poza tym nie było ich też stać na żaden nocleg. No i coraz trudniej było im handlować deficytowym towarem, który często po prostu kradli.
Pamiętajmy, że 1981 rok był to bardzo trudny rok w Polsce. Natomiast jeżeli w ogóle mówimy o grudniu 1981 roku, to musimy pamiętać, że właśnie w tym czasie został wprowadzony stan wojenny w Polsce. Z uwagi na tę swoją trudną sytuację życiową, para zdecydowała się wcielić w życie plan, który już wymyślili właśnie w wakacje. I tak też 21 grudnia Zofia oraz Ryszard udali się do Pułtuska. Mężczyzna miał nadzieję, że do Topolnicy dojedzie autobusem. Jednak, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, spadło tamtego dnia naprawdę sporo śniegu i drogi były na tyle zasypane, że nic nie kursowało do Topolnicy. Jednak to wcale nie zniechęciło mężczyznę do realizacji swojego planu. Pozostawił swoją kochankę na dworcu autobusowym i postanowił pieszo wyruszyć do domu małżeństwa. I tak wyruszył, idąc 11 kilometrów. Późnym wieczorem dotarł do domu Jana i Małgorzaty. Zapukał do drzwi. I oczywiście starszy mężczyzna wpuścił Ryszarda do środka. Przecież go dobrze znał. I kiedy zobaczył tak zmęczonego swojego młodszego znajomego, naprawdę się zmartwił. A co stało się dalej, to już wiemy. Mężczyzna po odebraniu życia małżeństwu spenetrował ich mieszkanie. Zrobił to bardzo dokładnie, aby nie ominąć ani jednej cennej rzeczy. Niemalże robił to przez całą noc. Po czym wczesnym rankiem wyszedł z domu Małgorzaty i Jana. Było wówczas jeszcze ciemno, co niewątpliwie cieszyło sprawcę. W końcu w ciemnościach z trudem ktoś będzie mógł go rozpoznać. I znowu przemierzył 11 kilometrów w śniegu, tym razem wracając do Pułtuska. W rękach trzymał czarną torbę, którą wypchał różnymi rzeczami pochodzącymi z domu małżeństwa. Na dworcu czekała nadal na niego Zofia. Kochankowie razem ruszyli przez Warszawę do Legionowa. Wybór Legionowa nie był przypadkowy. W końcu w wakacje pracowali tam u jednego z ogrodników, no i oczywiście tam mieszkali. Dlatego też kiedy gospodyni zobaczyła ich, to bez problemu przyjęła pod swój dach. W końcu w tamte wakacje udało im się poniekąd zaprzyjaźnić, zakolegować. No i właśnie gospodyni sprzedali pierwszą rzecz, jaką były buty. Była to taka sprzedaż dość przypadkowa, po prostu gospodyni zobaczyła eleganckie, ładne buty i zapytała Ryszarda, skąd je ma. No i wtedy Ryszard powiedział, że po prostu mogą być jej. No więc tak doszło tutaj do pierwszej transakcji. Następnego dnia para udała się dalej, gdzie udało się szybko pozbyć kolejnej części łupów. A jeżeli chodzi o to, co wynieśli w ogóle z domu, to były m.in. obrączki, damski i męski zegarek na rękę, radioodbiornik turystyczny, kilkanaście srebrnych przedwojennych monet i niewielką sumę pieniędzy.
23 grudnia, czyli dzień przed Wigilią, Ryszard udał się do niedalekiej miejscowości, aby już sprzedać wszystkie pozostałe łupy. Poszedł do mieszkania znajomego, bo wiedział, że tam będzie mu łatwiej opchnąć te rzeczy, no i pokazał mu, co ma do zaoferowania. Kiedy już byli blisko dobicia targu, to nagle do drzwi zapukali milicjanci. Ich widok zmroził Ryszarda. Był przekonany, że przyszli już po niego. Jednak wcale nie. Przyszli po prostu po jego kolegę, ponieważ został oskarżony przez sąsiadów o kradzież dywanu. Co prawda, nikt nie wnikał w to, kim jest Ryszard, ale milicjanci w swojej notatce spisali wszystkie rzeczy, które miał przy sobie mężczyzna. Wtedy jeszcze to ich nie zaniepokoiło, ale później okaże się, jak ta notatka była bardzo ważna, ponieważ te rzeczy zostaną powiązane z rzeczami, które zaginęły z domu Jana i Małgorzaty. Ale na tamten moment ostatecznie sytuacja się wyjaśniła, a Ryszardowi udało się upłynnić część łupu u znajomego. W Wigilię udał się jeszcze na bazar do Warszawy, gdzie razem z kochanką udało im się sprzedać zegarki, które pozostały. Chociaż sprzedaż zegarków to może będzie zbyt duże słowo, ponieważ wymienili je na nowe ubrania. No i tak odświętnie ubrani udali się do tej znajomej do Legionowa, czyli do gospodyni, u której pracowali w wakacje. Para liczyła na to, że to właśnie wraz z nią i jej rodziną spędzi święta Bożego Narodzenia. W końcu w tym czasie nie wypada nikogo wyrzucić za drzwi. Jednak zaraz po przyjeździe pokłócili się z gospodarzami i to na tyle, że byli zmuszeni opuścić Legionowo. Jako że nie mogli wrócić do swoich rodzinnych domów, to święta przeczekali w wagonach kolejkowych na bocznicy stacji w Nasielsku. No i okazało się, że to, co uzyskali na łupach, bardzo szybko się skończyło. Tak naprawdę zysk ze wszystkich tych rzeczy starczył parze nie na dłużej niż tydzień czasu. Innymi słowy, Jan i Małgorzata stracili życie. Para pobalowała zaledwie tydzień. No i Ryszard i Zofia nie mieli pomysłu, co ze sobą robić. Była w końcu zima, nie było żadnej szansy na znalezienie sezonowej pracy, było bardzo mroźno, dlatego też życie w wagonach kolejkowych na bocznicy stacji nie było najlepszym pomysłem. Dodatkowo stan wojenny panujący wówczas w Polsce jeszcze bardziej utrudniał w ogóle życie, poruszanie się. W związku z tym ta sytuacja zmusiła ich do rozdzielenia się. Zofia wróciła do swoich rodziców i dziecka, natomiast Rysiek udał się do swoich rodziców, którzy mieszkali przecież niedaleko domu Małgorzaty i Jana. Kiedy tylko przekroczył próg swojego rodzinnego domu, usłyszał od swoich rodziców, że poszukuje go milicja. Mężczyzna nieco zaniepokoił się tą sytuacją. Było dość jasne, dlaczego poszukuje go milicja i dlaczego w domu rodzinnym. W końcu tam był zameldowany. No i w związku z tym postanowił nie zostawać u nich dłużej, tylko udać się do domu ukochanej. No i kiedy pojechał do Zofii, okazało się, że został przegoniony przez jej męża, który kilka dni wcześniej ku zaskoczeniu zakochanych opuścił mury więzienia. Innymi słowy, Ryszard nawet nie zobaczył się z ukochaną.
No i w końcu, 21 stycznia, miesiąc po wydarzeniach, mężczyzna zostaje zatrzymany przez milicję. Od samego początku jest jasne, że to on jest sprawcą. Ponad 30-letni mężczyzna dobrze wiedział, co mu grozi za pozbawienie życia dwóch osób, jeszcze z tak płytkich pobudek, jak motyw rabunkowy. Groziła mu za to kara śmierci. Przypominam Wam, że oficjalnie została ona zniesiona w Polsce w 1998 roku wraz z wejściem w życie nowego kodeksu karnego z roku 1997. Jednak jeszcze pod koniec lat 80. została ogłoszona amnestia, która między innymi osobom skazanym na ten najwyższy wymiar kary zmieniała wyroki na 25 lat pozbawienia wolności. Natomiast w ogóle taki ostatni wyrok został wykonany w kwietniu 1988 roku w Krakowie. No i Ryszard dobrze wiedział, co mu grozi, a wcale nie chciał tracić życia, dlatego też po zatrzymaniu i aresztowaniu, przebywając w zakładzie karnym, dwukrotnie uszkodził sobie gałki oczne. Uszkodził je na tyle, że stracił wzrok. W związku z tym atakiem, dość szokującym na samego siebie, został skierowany na szczegółowe badania psychiatryczne. Biegli jednak nie orzekli żadnej choroby. To jednak nie zraziło mężczyznę, który na sali sądowej dalej próbował udawać, że ma problemy psychiczne i tak naprawdę one były powodem tego, co zrobił. Zresztą nie tylko udawał problemy psychiczne, ale również starał się zwalić winę na jakiegoś fikcyjnego znajomego, który tak naprawdę tutaj zaatakował małżeństwo, a on tylko mu pomagał i tylko okradł już nieżyjącą parę. Z tego nie mógł się wymigać, że ich okradł, ponieważ przypominam Wam, że kiedy był u znajomego oskarżonego o tę kradzież dywanu, to wówczas milicja spisała go oraz spisała wszystkie rzeczy, które miał przy sobie. Następnie połączono te wszystkie fakty w jedną całość, no i między innymi też przez tą drobiazgowość milicjantów udało się bardzo szybko złapać Ryszarda. Biegli określili go w ogóle jako człowieka takiego z wyraźnymi brakami uczuć wyższych, niedojrzałego emocjonalnie, egocentryka, natomiast jego osobowość jako osobowość patologiczną. I tak też kilka lat później, 4 grudnia 1986 roku, został skazany na karę śmierci. Temu wyrokowi sprzeciwił się obrońca z urzędu, uznając ten wyrok za niehumanitarny. No i tak 2 lata później, niecałe 2 lata później, ponieważ był to czerwiec 1988 roku, zapadł ostateczny wyrok. Sąd Najwyższy uchylił wyrok Sądu Wojewódzkiego i skazał Ryszarda już nie na ten najwyższy wymiar kary, ale na 25 lat pozbawienia wolności. Skąd ta zmiana? Sąd uznał, że pozbawiony wzroku mężczyzna jest bezradny i wymaga pomocy, przez co nie zagraża już porządkowi prawnemu. Ten wyrok okazał się prawomocny.
Zofia nie została postawiona przed sądem, ani również nie pojawiła się na procesie swojego kochanka. Ostatni raz widzieli się tuż po świętach Bożego Narodzenia, kiedy rozjechali się każdy w swoją stronę. Później już nigdy się nie zobaczyli. Ryszard co prawda w Sylwestra chciał jeszcze spotkać się ze swoją ukochaną, przed tym oczywiście jak został złapany, jednak wtedy okazało się, że tutaj mąż, który dopiero opuścił mury więzienne, mu na to nie zezwolił. A jak później się okazało, Zofia nie kochała na tyle Ryszarda, aby później w jakikolwiek sposób się nim zainteresować. I tak zakończyła się również ich historia. I to tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Jestem ciekawa, czy znaliście wcześniej tę historię. Do usłyszenia.